Dzień dobry wszystkim, z tej strony Lourdes. Witam Was bardzo serdecznie w naszym dzisiejszym odcinku z serii Zagrajmy w Ben 10. Myślę, że weźmiemy sobie teraz Bena, gdyż on porusza się najszybciej, a my mamy dostać się do naszej... Ja mogę tu zrobić trika? Kurde, nie trafiłam. A on porusza się najszybciej, a ja się muszę dostać do naszej doktor Płazińskiej, gdyż mamy uzbierać jakieś żaby? O, patrzcie, tu jeszcze mnie nie było. Dobra. Kurde, ile tych latających. Weźmy w pierwszej kolejności. Ono tu. No tutaj mimo wszystko, widzicie, człowiek wchodził na górę, a jednak tego nie zauważyłam. Więc warto sobie sprawdzać tę mapę. Gdzie to jest ustrojstwo? O nie, odeszłam za daleko. Zniknęło?
Over there! Let me at him!
Jezu, już myślałam, że od początku. Jo, od początku. A, bez sensu.
Ouch.
Dobra. Okej. Chyba że te ziomki to trzeba w plecy walić po prostu. Mam takie wrażenie. Jo! Kurde, ale ja jestem niedomyślna czasami. Czasami. Okej, udało się. Wszystkie? Wszystkie. Dobra, dziabnijmy sobie tutaj naszego gratisa. I jest to, co lubię najbardziej, czyli jakieś ulepszonko. Zmniejsza otrzymywanie obrażeń, zwiększa zadawane obrażenia, czy zwiększa ilość łupów i szanse na szczęśliwy traf. Ja lubię tutaj dawać mocnego kopa i mocny wycisk, więc my sobie ciśniemy tutaj jak najbardziej póki co w siłę. O kuźwa. <laughs> O Jezu, Lourdes, coś ty odwaliła. O, ej, da się tutaj... Kurde, ej, weź Ben, zbastuj, czekaj powoli. A, Ben. Ja chcę tutaj doskoczyć. A, ej, udało się. <laughs> O Boże, myślałam, że się zabije normalnie, autentiko. Masakra. Dobra. Chodźmy tutaj do naszej tej doktorki. Hu! Nie <laughs> sądziłam, że to jest aż tak wysoko. O Jesus.
Swoją drogą dawno nie jeździłam na hulajnodze i tak trochę mi się marzy, chociaż to jest takie <laughs> mega osiągalne marzenie. Chciałabym na tej elektrycznej pojeździć. Też nigdy nie jeździłam. Śmiesznie. Tak w sumie mega mi się podobają, chociaż no nie będę ukrywać, że też wkurzają mnie takie osoby, które na przykład często właśnie po chodnikach tak zaiwania na tych hulajnogach, że po prostu ja się czasami boję, że ktoś mnie zahaczy po prostu o włosy, nie? Bo też troszkę długie mam i mnie po prostu przewróci. W najlepszym przypadku. Dobra, dzień dobry.
Hey, Ben. I have a concoction that could neutralize the supernatural energy in the forest. I could use your help getting the ingredients, Ben.
Of course. Just tell me where to find them.
There's a special breed of frog that only lives underneath mossy rocks around the swamp.
Catching frogs? Man, science rules!
No dobra, czyli co? Żabie moczary i mamy znaleźć też żabki, tak? Kurde, zwiały. Gdzie one są? Dobra, może pójdę do jeszcze innego i po prostu się przygotuję, że muszę je łapać X-em. Teraz się nie spodziewałam. Dobra. Okej, mamy dwie. Jeszcze tylko 8. <laughs> No to sporo. Ale wystarczy je po prostu od razu chwytać. To jest naprawdę niegłupi pomysł.
Look what I found!
Dobra. Są 4. O, patrzcie, kolejna miejscówka tutaj. Jest też tam kamień. Ale myślę, że też śmiało możemy pokonać przeciwników. Ono tu. Nie chcę wystraszyć żabek, więc nie chcę się za bardzo tam zbliżać w tę stronę. No podleć tu. Okej. To chyba wszystkie. Chociaż jakoś tak... Chyba nie. Ciekawe, ciekawe. Nikt tutaj więcej się nie pokazuje. Weźmy sobie Bena. Ja sobie od razu tutaj zbiorę. A, dobra.
Mam ropuszkę. Ej, nie ma żadnego innego przeciwnika. Ciekawe. Mogę tu doskoczyć? O, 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 o. Tu jesteś! Patrzcie, skubańca, czaicie? Kto by pomyślał? Ale w sumie i tak musiałabym tu wejść, żeby na dobrą sprawę... O, batonik mocy. Żeby po prostu dostać się do tego kamyczka, co nie? Żabko! Okej, to jeszcze tylko dwie mi zostały. O, tutaj jest kamyczek, gdzie mogą się kryć żabki. To nice. Okej, jeszcze jedna. Mamy to. Nice, elegancko.
Oh, do you have the frogs?
Yep, I got a bunch of the slimy little guys right here.
Yes.
<laughs> Now for the fun part.
Jaka straszna.
We just need their slime, so the frogs won't be hurt at all. Ready to help?
Oh yeah!
A, myślałam, że sama mam zmienić. Jak mam to położyć? A, dobra, muszę podejść. Pomóż doktor Płazińskiej zakończyć eksperyment. A że ja ile mam tego tutaj wziąć? Kurde, <laughs> chyba to wywaliła. Ale chyba zaliczyło. Dobra. Okej, chyba nie tak miało być. Co ja mam z tymi dyniami zrobić? Spoko. Ale ja nie wiem, w jakiej kolejności ja mam to w ogóle zrobić. Jaki to jest bezsens. Chyba że teraz zielona do zielonego. Potrzebujesz jeszcze jednego składnika do zrobienia serum. Nie mogę, jak trzymam to coś, zmienić swojego ziomka. Bez sensu. No dobra, weźmy. Okej, wywaliło. Weźmy tego. U. Tym razem są żaby. Okej. Mega to dziwne zadanie. Trochę nie ogarniam.
To weźmy zielony.
<laughs> It's perfect!
Wow, jakiś fart życia w ogóle, bo tak już nie wiedziałam, co mam zrobić.
Your help has been invaluable, Ben. Now, if you'll meet me at that mysterious tree forest, we can use this concoction.
Chcesz jeszcze trochę poeksperymentować? Do odkrycia jest więcej kombinacji sekretów. Nie, nie chcę.
Let's get started right away.
A, myślałam, że będę musiała sama tu przyjść.
I just can't wait to see what happens.
Take it away, Doc.
Yes! <laughs>
O,
It worked!
jaka straszna.
Wait a minute. That's one of the crystals Hex was searching for.
It certainly is. Most excellent work, Dr. Ann. And using Ben as your lab assistant. Truly genius. Let's get out of here. Oh, and Ben, I have a parting gift for you as a thank you for your help.
Amphibian? I should have known she'd be slimy.
Dobra. Mamy też tutaj gifta. Szybcior. Ciekawy, czy teraz będzie portal po nowego ziomka.
Whoa. I'm gonna go out on a limb and guess this guy isn't on my side.
O kuźwa, boss.
I guessed right. Bring it on, Frankenpine!
Franken Sosno.
Can't handle the heat?
O kurde, on się tam skitrał. Dobra. Kurczę. A, okej, na tej zasadzie, czyli tak, ja muszę pokonać najpierw wszystkie stwory, potwory, a potem... Uwaga.
Ow!
Kurde. Dobra.
Who wants a BBQ'd monster for dinner?
Potem mogę dopiero zniszczyć kryształ. Aj.
Yeah!
Okej.
Monster briquettes!
A! Dobra, drugi. Okej, mamy to. Uuu. Czekajcie.
Hey there!
Dobra.
I've got a fireball with your name on it.
Tego rozwalmy najpierw. Dobrze. O kurde, ale mi to życia zabrało. Ej, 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 niech mi się to zregeneruje trochę.
Ale się schowałam. Nie, bo mnie to zabije zaraz. Kurde, weź go rozwal. Jezus.
Hey!
Dobra. Okej, dobra, poszło. Boże, się zestresowałam już.
Your bark is worse than your bite.
To był ostatni? Uff. Dobra, poszło.
I love a good fight.
O Jezu, jak mało życia mu zabieram. Dobra, weźmy tego. O kurde, ja nie mam życia praktycznie. Dobra. Dobra. I ostatni. Ko, unik. Co mi tutaj? Mamy to. Uff, uff, uff.
Just a pile of firewood now, but that was no joke. Hex isn't messing around with those crystals.
No i elegancko. Kolejny punkcik dajemy do mocy.
This'll make me stronger.
Chociaż jak mam być szczera, ja w ogóle nie czuję tutaj różnicy. Więc... No i pięknie, drzewko ogarnięte. Zakończone misje. Udało Ci się pokonać potężnego potwora, aby wybrać kolejną misję. Naciśnij tam te trzy kreseczki. No wiem, wykonaliśmy wszystkie misje główne tutaj. Teraz będziemy sobie uzupełniać jeszcze pozostałe misje, które już Wam pokazuję. Mamy tutaj misje poboczne i jeszcze jakieś aktywności do ogarnięcia na mapie, ale tym się zajmiemy w przyszłości. A teraz będzie to koniec naszego dzisiejszego odcinka. I oczywiście jak najbardziej zachęcam do zostawienia łapeczki w górę oraz komentarza pod filmem. Nie zapomnijcie również o subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco ze wszystkimi odcinkami i tym samym do zobaczenia już niedługo. Cześć!